Jest czwartek, dwudziestego pierwszego listopada. Wspomnienie ofiarowania Najświętszej Maryi Panny. Codziennie o osiemnastej znajdziesz tu Słowo Boże na kolejny dzień.
Wysłuchasz tu też rozmowy, w których razem z naszymi gośćmi szukamy odpowiedzi na trudne pytania dotyczące wiary i Kościoła. Pochodnia Podcast.
Pochodnia Podcast. Możemy się rozwijać dzięki Waszemu wsparciu. Dziękujemy.
Dziękujemy. Szczegóły w opisie.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem na prawej dłoni zasiadającego na tronie księgę zapisaną wewnątrz i na odwrocie opieczętowaną siedmiu pieczęciami. I ujrzałem potężnego anioła, obwieszczającego głosem donośnym: kto godzien jest otworzyć księgę i złamać jej pieczęcie? A nie mógł nikt, na niebie, ani na ziemi, ani pod ziemią, otworzyć księgi, ani na nią patrzeć. A ja bardzo płakałem, że nie znalazł się nikt godny, by księgę otworzyć, ani na nią patrzeć. I mówi do mnie jeden ze starców: przestań płakać, oto zwyciężył lew z pokolenia Judy, odrośl Dawida, także otworzy księgę i siedem jej pieczęci. I ujrzałem między tronem z czterema istotami żyjącymi, a kręgiem starców stojącego baranka, jakby zabitego, a miał siedem rogów i siedmioro oczu, którymi jest siedem duchów Boga wysłanych na całą ziemię. On poszedł i z prawicy siadającego na tronie wziął księgę. A kiedy wziął księgę, cztery istoty żyjące i dwudziestu czterech starców upadło przed barankiem, każdy mając harfę i złote czasze pełne kadzideł, którymi są modlitwy świętych. I taką nową pieśń śpiewają: godzien jesteś wziąć księgę i jej pieczęcie otworzyć, bo zostałeś zabity i krwią Twoją nabyłeś dla Boga ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu i uczyniłeś ich Bogu naszemu królestwem i kapłanami, a będą królować na ziemi. Oto Słowo Boże. Tyś nas uczynił kapłanami Boga. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, to jest chwałą wszystkich Jego świętych.
Tyś nas uczynił kapłanami Boga. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus był już blisko Jerozolimy, na widok miasta zapłakał nad nim i rzekł: O, gdybyś i ty poznało w ten dzień to, co służy pokojowi. Ale teraz zostało to zakryte przed twoimi oczami. Bo przyjdą na ciebie dni, gdy twoi nieprzyjaciele otoczą cię wałem, oblegną cię i ścisną zewsząd. Powalą na ziemię ciebie i twoje dzieci z tobą, a nie zostawią w tobie kamienia na kamieniu, za to, żeś nie rozpoznało czasu twojego nawiedzenia. Oto słowo Pańskie.